Cześć! Jeżeli oglądacie mnie niedługo po nagraniu tego materiału, to wiecie, że letnie upały mogą skutecznie uprzykrzyć życie, szczególnie gdy trzeba pracować. I wiele osób od razu instaluje w domach klimatyzację, a może warto jednak sprawdzić inne i tańsze rozwiązania. Uczmy się od mieszkańców cieplejszych rejonów świata. Dziwne, że nie bierzemy z nich przykładu i bezrefleksyjnie rzucamy się w montaż drogiej klimatyzacji. Podczas gdy w krajach południowych, na całym w zasadzie świecie, w każdym domu montuje się wentylator sufitowy, taki, który możecie kojarzyć z filmów czy seriali amerykańskich głównie. Ja przynajmniej e, kojarzę właśnie je stamtąd. Jak sprawdza się w praktyce, jak działa? Na te pytania odpowiadamy w tym materiale. Standardowa temperatura pokojowa mieści się w przedziale od dwudziestu do dwudziestu dwóch stopni Celsjusza. Jest to temperatura, przy której zazwyczaj czujemy się komfortowo, bez względu na porę roku. Chociaż w naszym klimacie system ogrzewania jest zwykle dobrze rozwinięty, to system chłodzenia pozostaje mniej zaawansowany, mimo że coraz częściej zmagamy się z intensywnymi upałami, no zwłaszcza latem. Ciało człowieka można traktować jako grzejnik. Jesteśmy stałocieplni, co oznacza, że ogrzewamy zgromadzone wokół nas powietrze. Jeżeli nie ma w naszym otoczeniu sprawnej wymiany powietrza, jest nam gorąco, ciało się poci. Dlatego właśnie lekki wiaterek daje nam tak dużą ulgę. Innym czynnikiem, który pomaga nam schłodzić się, jest oczywiście temperatura otoczenia. Wtedy zgromadzone wokół nas powietrze nie nagrzewa się tak szybko. Żeby schłodzić się, możemy więc poprawić wymianę powietrza w pomieszczeniu lub fizycznie zmniejszyć temperaturę. Ewentualnie, jak w przypadku klimatyzacji, zastosować od razu oba te czynniki, przynajmniej jeżeli staniemy przy nawiewie klimatyzacji. Doświadczenie mieszkańców gorących rejonów świata mówi jednak, że klimatyzacja nie jest konieczna. Przede wszystkim jest droga. Z gorącem można sobie doskonale poradzić, korzystając właśnie tylko z wentylatora, czyli poprawiając odbiór ciepła z naszego organizmu przez powietrze. Szacuje się, że wentylator sufitowy jest w stanie obniżyć odczuwalną temperaturę nawet o siedem stopni Celsjusza. To dużo, wystarczająco dużo, aby mówić o komfortowej egzystencji. A jak się okaże niebawem, czasami nawet może to być zbyt dużo. W każdym domu w Hiszpanii, Portugalii, U S A, Brazylii znajdziemy taki wentylator. Są one niejako standardem i mogą wspomagać lub być alternatywą dla klimatyzacji. Można założyć, że jeżeli temperatura w pomieszczeniu nie przekracza dwudziestu ośmiu do trzydziestu stopni, to taki rodzaj chłodzenia jest w stanie zapewnić nam wystarczający komfort. Jasne, taki wentylator nie obniża temperatury, a jedynie wprawia powietrze w pomieszczeniu w ruch. To zaś oddala nagrzane naszym ciepłem cząstki z dala od naszego ciała, co z kolei przekłada się na uczucie chłodu. Powietrze to izolator. Trudno będzie nam nagrzać naszym ciałem typowe pomieszczenie w domu, dlatego tak skutecznie działa na nas ten ruch powietrza. Powyżej trzydziestu stopni, a w szczególności w temperaturze zbliżonej do ciepłoty naszego ciała, czyli trzydzieści sześć i sześć, trzydzieści sześć i siedem, możliwości chłodzenia się zmniejszają, bo różnica pomiędzy nagrzanym przez nas powietrzem, a tym, które jest w otoczeniu, jest już mniejsza. Wtedy dmuchalibyśmy w siebie po prostu ciepłym powietrzem.
Skuteczność lekkiego wiatru zna każdy. Wystarczy szybko przejechać się na rowerze czy motocyklu w słoneczny dzień, aby dowieść, że podczas jazdy czujemy przyjemny chłód, a gdy się zatrzymamy, jest nam znacznie goręcej. Każdy zapewne zna też wentylatory stojące na podłodze lub na blatach. Owszem, te dają chwilę wytchnienia, ale mają wiele wad. Po pierwsze, strumień powietrza jest zbyt silny, w górę lecą kartki, lekkie przedmioty położone w niedalekiej odległości. I po drugie, taki strumień jest zwykle mocno kierunkowy, a wentylator się obraca, kierując go w różne części pomieszczenia, więc raz jest lepiej, raz gorzej, przynajmniej jeżeli chodzi o komfort. Kolejna rzecz to stale emitowany hałas. Szybko obracający się wentylator no musi po prostu hałasować. Wentylatory sufitowe działają nieco inaczej. Po pierwsze, taki wentylator powinien być duży, ma poruszać powietrze w całym pomieszczeniu, a nie chłodzić nas mocnym strumieniem. Długie łopaty i niższa prędkość obrotowa sprawiają, że taki wentylator pracuje ciszej i nam nie przeszkadza nawet podczas snu. Delikatny ruch powietrza powinien skutecznie usuwać z okolicy naszego ciała nagrzane cząstki powietrza. Kluczowe jest to, aby odpowiednio dobrać taki wentylator. Kierujemy się na początku powierzchnią pomieszczenia i na tej podstawie możemy dobrać średnicę wentylatora. Jak? Do dwudziestu metrów kwadratowych, czyli do małych sypialni, pokojów, wybieramy wentylatory o średnicy od siedemdziesięciu sześciu do stu dwudziestu dwóch centymetrów, pamiętając, że im mniejsze, tym obroty będą większe. Czasami lepiej wybrać większą średnicę, choć musi ona pasować też do wielkości naszego pomieszczenia wizualnie. Od dwudziestu do trzydziestu metrów kwadratowych. W przypadku takich większych pokojów w bloku wybieramy wentylatory o średnicy stu dwudziestu dwóch, stu trzydziestu dwóch czy nawet stu czterdziestu dwóch centymetrów. Duże pomieszczenia, takie trzydziesto-czterdziestometrowe, no to już czterdzieści, sto czterdzieści dwa centymetry lub większa średnica wentylatora. Bardzo ważna jest także wysokość samego pomieszczenia. W przypadku najniższych sufitów dwa i pół metra, dwa metry sześćdziesiąt, zdecydowanie wybierajmy mocowania bez pręta przedłużającego, czyli silnik powinien być montowany praktycznie bezpośrednio do sufitu. Jeżeli nasz sufit ma wysokość dwa siedemdziesiąt, trzy metry, możemy zdecydować się na niewielki pręt przedłużający. W wyższych pomieszczeniach nie ma ograniczeń, chociaż tutaj konieczność stosowania wentylatora staje się zasadna także zimą. Niektóre z wentylatorów mają opcję zmiany kierunku obrotów lato-zima. Chodzi o to, aby zimą przepchnąć zgromadzone przy suficie ciepłe powietrze w dół i skuteczniej wykorzystać w ten sposób system ogrzewania. Wielu osobom wentylatory kojarzą się z klasycznymi rozwiązaniami, z oświetleniem, z kwietnymi kloszami, ale prawda i dzisiejsze czasy są nieco inne. W zależności od naszych preferencji można znaleźć zarówno te klasyczne rozwiązania, industrialne, jak i nowoczesne. Wentylator może być elementem dającym niepowtarzalny klimat, stylistykę. Można także zamontować całkiem nie rzucające się w oczy urządzenie. W typowych mieszkaniach w bloku zwykle zachodzi konieczność zastąpienia dotychczasowego żyrandola wentylatorem z oświetleniem. W takim wypadku koniecznie zwróćcie uwagę na typ zastosowanej żarówki. Oczywiście powinna być LEDowa, ale najlepiej z gwintem E dwadzieścia siedem. Jeżeli pomieszczenie jest małe, no to wtedy można rozważyć kupno mniejszej żarówki na przykład podwójnej żarówki E czternaście. Unikajmy nietypowych i na stałe montowanych źródeł światła. Zazwyczaj wentylator podłącza się dokładnie tak jak żyrandol, a więc do przewodów L, N oraz ochronnego P E. Jeżeli ma funkcję oświetlenia, to musimy dodatkowo połączyć przewód fazowy L jeden. Prawie każdy wentylator ma też sterownik umożliwiający zdalne sterowanie, czy też regulację obrotów. W przypadku najmniejszych modeli dostajemy taki sznureczek, który włącza silnik. Sam sterownik możemy też wymienić, stosując na przykład sterownik Wi-Fi, dający możliwość kontroli takiego wentylatora z poziomu smartfona. Dzięki temu możemy zdecydować nawet o harmonogramie pracy takiego urządzenia. I sam muszę przyznać, że dopóki nie przygotowałem tego materiału na podstawie tekstu naszego redakcyjnego kolegi Arkadiusza, który ma taki wentylator, to sam nie pomyślałbym o jego instalacji. Ale przy dzisiejszych czasach, w takich temperaturach, to chyba jedyne wyjście, żeby wstać teraz i udać się do sklepu. Do następnego razu, trzymajcie się, cześć.